Стран признают
Глубокую благодарность вам.
Товарищи делегаты, как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии в нашей стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Polski wyłom. Generał Kiszczak po zakończeniu obrad Okrągłego Stołu.
Zamykamy dziś wielotygodniowe, pracowite obrady. Nie brakowało tu różnic zdań, gorących polemik, a nawet ostrych spięć. To naturalne. Do okrągłego stołu szliśmy bowiem z daleka, przebyliśmy trudną drogę. Tym wyżej cenić trzeba osiągnięte porozumienia.
Komentuje profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Wydarzenia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Polsce rozpoczęły proces określany mianem jesieni narodów, przez analogię do wiosny ludów z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. Proces, który z różnym natężeniem i w różny sposób trwał od Polski poprzez Niemiecką Republikę Demokratyczną, Czechosłowację, Bułgarię, Albanię wreszcie, Węgry i na koniec Rumunię. W Rumunii przybrał najbardziej dramatyczny przebieg, ale zapewne dlatego, jak to do dzisiaj się zresztą mówi, niektórzy tak twierdzą, iż ówczesny przywódca Rumunii, Nicolae Ceaușescu, był człowiekiem szczególnie źle widzianym na Kremlu. Człowiekiem, który zawsze usiłował się wobec Kremla dystansować. W związku z tym charakter rozgrywki z Ceaușescu, rozgrywki w znacznym stopniu kierowanej przez sowieckie tajne służby, miał charakter krwawy. Gdzie indziej zwyciężyły rewolucje typu aksamitnego, jak w Czechosłowacji, wreszcie jak w Polsce. Należałoby zadać pytanie, dlaczego i dlaczego ten proces zaczął się od Polski. Polska była niewspółmiernie ważnym i silnym ogniwem tak zwanego systemu socjalistycznego. Jeśli ten system należało przebudować czy zmodyfikować, to należało zacząć od tego punktu najistotniejszego, najważniejszego strategicznie i politycznie. Ponadto w Polsce istniała najbardziej wykształcona baza polityczna, na której można było proces zmian, transformacji oprzeć. Myślę o strukturach nielegalnej, podziemnej, ale istniejącej przecież i działającej Solidarności, o jej kadrach przywódczych. To był kapitał, z którym Moskwa musiała się liczyć w nowej rzeczywistości politycznej, kiedy podjęto decyzję o zmianie charakteru stosunków z tak zwanymi krajami demokracji ludowej, które można było znakomicie wykorzystać. Wydaje się, że pierwsze pomysły na temat wycofania się Związku Sowieckiego z imperium zewnętrznego podjęto bezpośrednio po dojściu Gorbaczowa do władzy w najwęższym kręgu. Autorstwo tej koncepcji przypisuje sobie minister spraw zagranicznych Eduard Szewardnadze i myślę, że nie bezzasadnie, bo postawiony na czele sowieckiej dyplomacji dał się poznać jako polityk o dużej skali możliwości intelektualnych, ale równocześnie niesłychanie elastyczny i pozbawiony właściwej jego poprzednikowi Andrzejowi Gromyce imperialnej rosyjskiej wizji świata. Szewardnadze widział potrzebę zmiany tego świata, oczywiście w interesach Imperium Sowieckiego, żeby była sprawa jasna.
W kraju, w polityce i gospodarce kolejny gorący tydzień. W Warszawie przebywał Edward Szewardnadze, członek Najwyższego Kierownictwa Radzieckiego, minister spraw zagranicznych. O polsko-radzieckich stosunkach w nowej sytuacji rozmawiał z Krzysztofem Skubiszewskim, Tadeuszem Mazowieckim, Wojciechem Jaruzelskim. Przyjął także Adama Michnika i udzielił wywiadu Gazecie Wyborczej.
У меня самые глубокие, самые глубокие впечатления.
Tłumaczyć? Mam jak najgłębsze wrażenia.
Это была очень важная, очень глубокая беседа о советско-польских отношениях на нынешнем этапе,
Była to bardzo ważka, bardzo głęboka rozmowa o stosunkach radziecko-polskim na obecnym etapie,
на очень ответственном этапе наших отношений.
na bardzo odpowiedzialnym etapie w naszych stosunkach.
Мы очень глубоко, основательно обсудили вопросы, которые касаются двусторонних отношений.
Bardzo wnikliwie i gruntownie omówiliśmy te kwestie, które dotyczą dwustronnych stosunków.
Я очень доволен этой беседой.
Jestem bardzo zadowolony z tej rozmowy.
Jest rzeczą charakterystyczną, a warto ją przypomnieć, że bardzo często w tym okresie jeździł do Warszawy przed okrągłym stołem i po nim szef Komitetu Bezpieczeństwa Państwowego, czyli osławionego K G B, Władimir Kruczkow. Kruczkow konferował w swoim czasie nader często i z generałem Jaruzelskim, i z generałem Kiszczakiem, ale potem po okrągłym stole również z premierem Mazowieckim i polskimi nowymi władzami politycznymi. K G B miało więc dobre rozeznanie w procesach, jakie zachodzą w Polsce. Na ile nimi sterowało? To pytanie trzeba sobie brutalne zadać. Muszę odpowiedzieć, zastrzegając się, że nie jest to odpowiedź pełna, bo dla sformułowania takiej brak po prostu wystarczającej ilości materiałów. Otóż K G B na pewno miało dobry wgląd we wszelkie procesy polityczne zachodzące w Polsce i we wszelkie środowiska polityczne, to nie ulega wątpliwości. I wydaje się, że owo groźne K G B w jakimś sensie sprzyjało transformacjom politycznym w Polsce. Powiedziałbym więcej, bez zgody K G B ta transformacja nie mogłaby tak łatwo i szybko mieć miejsce. Inna sprawa, że K G B nie było wcale przecież strukturą monolityczną, działały tam różne frakcje.
Być może jedna z tych frakcji nastawiająca się na spowolnienie zmian w krajach demokracji ludowej i co za tym idzie przyhamowanie zmian w Rosji zainteresowana była w storpedowaniu polskiego eksperymentu i mamy takie ślady w postaci na przykład zabójstwa księdza Niedzielaka i kilku innych podobnych wydarzeń, które potwierdzałyby tą bardzo a prioryczną hipotezę. Ale jak mówię, w tej kwestii możemy myśleć tylko hipotetycznie. Natomiast co do praktyki. Przywódcy sowieccy widzieli, jak należy mniemać w osiemdziesiątym dziewiątym roku możliwość utrzymania K D L-ów jako państw znajdujących się w sowieckiej sferze wpływów politycznych i wojskowych, ale państw rzeczywiście poza tym suwerennych, to znaczy mających zagwarantowaną pełną autonomię wewnętrzną. Liczyło się dobre, generalne zabezpieczenie sowieckiego interesu politycznego. Ten interes, warto na to zwrócić uwagę i pamiętać o tym, trwał, dopóki w Niemczech, czy potem w byłej N R D, w Niemczech Wschodnich, znajdowały się potężne wojska sowieckie. Polska w tej sytuacji była bezpośrednim zapleczem frontu. Kiedy wojska sowieckie zaczęły wycofywać się z N R D w początku lat dziewięćdziesiątych, rola strategiczna Polski zaczęła spadać. Zatem pierwsze zielone światło, które zapaliło się dla Okrągłego Stołu, dla realizacji koncepcji generała Jaruzelskiego, potem paliło się już nieustannie. Do końca oczywiście nie możemy powiedzieć, jak zareagowaliby puczyści, jak zareagowałby Janajew i jego ekipa na polską niezależność, polską samodzielność, tą, którą Polska zdołała sobie już do momentu zamachu stanu w Moskwie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zbudować. Jak mówię, to pytanie pozostaje otwarte. Wydaje się jednak, przynajmniej na początek, że grupa ta zajęłaby się przede wszystkim powściągnięciem, opanowaniem sytuacji w samym Związku Sowieckim. Potem dopiero zajęłaby się dawnymi protektoratami w rodzaju Polski, jeśli w ogóle Węgier czy Czechosłowacji. Tak więc w latach dziewięćdziesiątych Moskwa zajmowała coraz bardziej pozycję obserwatora, obserwatora bardzo zainteresowanego rozwojem wydarzeń, kibicującemu pewnym tylko aktorom, nie całej scenie, nie całej trupie politycznej, ale przecież już obserwatora, a nie czynnego ich współuczestnika i współsprawcę.
piętnastego grudnia dziewięćdziesiąty rok. Wypowiedź Lecha Wałęsy po zwycięskich wyborach prezydenckich.
Zwyciężaliśmy naprawdę systemem, który był potwornie ciężki, bez strzału. Bądźcie spokojni, zwyciężymy i ten drugi etap.
dwunastego grudnia prezydent Wojciech Jaruzelski wygłosił przemówienie radiowo-telewizyjne. Był to ostatni akcent jego służby państwowej.
Uważałem swą prezydenturę za jedno z przęseł mostu między dawnymi i nowymi laty. W kraju i za granicą, w publicznych wystąpieniach i w rozmowach starałem się pozyskiwać zrozumienie i poparcie dla dokonujących się w Polsce przemian. O ile się to udało, niech ocenią inni.